O, podejdzie. Stoi. Nie. Podszedł, podszedł. Ale tam coś mu zjeżdża. Podejdzie tam. A co ten tak się rozpędził? Kurde, jak on zapieprza to. Wariat. A tu, mu, a tu do góry idzie, kurde, biały.
Dobra.
Dziewuch. Kurwa, się rozpędziło. O. Już po hamulcach jest. Koniec. Patrz, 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 koniec. Teraz będzie akcja. Jeb! Patrz, jest, kurwa. Patrz, patrz. Nie uciekła, nie przypierdoli. Koniec, nie ucieknie, patrz, jest. Pa! Jest, kurwa, pierwsza, chodź. Widziałeś, mówi, nic nie będzie. Już jest. Kurwa. <laughs> Trzeba było tam niżej lecieć szybko i to nagrać, jak przypierdoli.
Tak, bo tu trzeba na dole stać. A będę biegał, się wypieprzę i co?
Wiedziałem, że tak będzie. Musiało coś być. No przecież tu będę stał, to tu cały czas coś będzie, no.
Jaka zła wybiegła.
Uch, chuj tu zjeżdżała. Stoją we dwóch. Mocno? Koniec jazdy mają we dwóch.